Siemanko, z tej strony Miki Skywalker i witam w kolejnym filmie z Among Us. Dzisiaj pokażę wam, jak wykonywać niektóre taski na Airshipie, ponieważ jak wiecie, na nowej mapie jest całkiem sporo nowych tasków, a ja nawet i większość z ludzi nie wie, jak niektóre z nich zrobić, dlatego pokażę wam teraz, jak zrobić takie nieoczywiste taski trochę. I pierwszym taskiem, jaki chciałem wam pokazać, to jest no, ustawianie sterowania tutaj. No i trochę może was zastanawiać, jak to obracać, ale chodzi o to, żeby to po kawałku przesuwać. Teraz jak mamy to już ustawione, to po prostu dźwigienka na strzałeczkę i mamy task wykonany. Następny task będzie w kuchni. Jest tutaj. Nie chodzi o burgera, bo burgera to chyba każdy wie, jak zrobić. Natomiast śmieć. Tutaj nie wiadomo właściwie, jak to zrobić, ale sęk w tym, że trzeba przytrzymać za torebkę. Jak się przytrzyma za torebkę, to jest. Teraz mam taska, żeby wyrzucić śmieci, ale to się robi tak samo jak na The Skeld, to znaczy, no po prostu, no wiecie, przesuwać taką wajchę i śmieci wlatują. Następny task jest tutaj, wcześniej zrobiłem downloada, co ja ciągle nie wiem, jak to wymawiać. No i tutaj pewnie większość z Was wie, że trzeba tutaj znaleźć connection good. Ja zaraz, o, jest good. I teraz tutaj trzeba poczekać, progres. I jak się to zrobi, to mamy task completed po prostu. Dobra, widzimy się za chwilkę, bo będę musiał dużo łazić, żeby następnego taska wam pokazać. Także widzimy się za chwilę. Dobrze, jestem już w Cargo Bayu, jak widzicie. No i zadaniem, z którym bardzo wiele graczy, ja też miałem problem z tym zadaniem, jest otwieranie sejfu. Mianowicie tutaj, no niby wszystko jest w miarę jasne. Najpierw trzeba przerzucić na szóstkę. To znaczy to, trzeba przerzucić na szóstkę. No i trzeba tak obracać i teraz na trójkę. Ale z niewiadomych przyczyn nie da się. O, teraz jest czwórka jeszcze. O, i widzicie, teraz to się tak robi, ponieważ trzeba to, no bo normalnie, moment, wyzeruję tego taska, nie wiem, czy to się tak da. O tak. I po prostu można tak robić, o tak. Tak to zrobię. Teraz puszczę i z powrotem przytrzymam. Niby wszystko jest dobrze, tak? Ale teraz jak wszyscy na piątkę, to się nie będzie dało.
Aha, dobra. Dobra, jednak się da. Dobra, nieważne, to się nie wydarzyło. Myślałam, że się nie da. Po prostu myślałam, że cały czas trzeba to przytrzymywać, ale nie. Wystarczy to normalnie wciskać i jest ok. Tylko po prostu trzeba w odpowiednią stronę to kręcić, no i dlatego <laughs> też niektórym to sprawiało problemy. No dobra, nieważne. Dobra, idziemy. Kolejny task to jest przepychanie naszego kibelka. A tylko w którym? O, tutaj. No i tutaj chodzi o to w tym tasku generalnie, bo to też nie jest takie oczywiste, trzeba, żeby ta strzałeczka była na czerwonym. No i żeby to zrobić, no to no można tym tak majdać, to podskakuje ta strzałeczka, ale nie da się jej jakoś tak bardzo posunąć. Na razie przynajmniej. No więc trzeba cały czas tym tak machać i jak widzimy, wskazówka nam coraz bardziej skacze, aż w końcu, jak to szybciej będę robił, to mamy taska wykonanego. Dobra. Ostatni task, jaki Wam chciałem pokazać w tym odcinku, jest w showersach. Jeśli ogólnie nie wiecie, jak zrobić jakiegoś taska, to napiszcie w komentarzach, a ja może pokażę, jak zrobić ten task w następnym odcinku. Jest to task, chodzi o to, żeby ustawić prysznic no jakby prosto, a nie tak, bo to też nie jest takie oczywiste. No i mamy tutaj taki młoteczek, jak przytrzymamy. Momencik. O, tutaj mamy młotek i akurat mi się to udało, ale generalnie im dłużej przytrzymamy, tym bardziej ten prysznic się wygnie. No i trzeba po prostu tak manewrować. No jest to dosyć przyjemny task moim zdaniem. Także co, krótszy odcinek niż zwykle. Nie mam jakoś pomysłów na te filmy z Amongiem, a z kolei z Brawl Stars mam bardzo dużo pomysłów. Ogólnie mam jeszcze, piszcie w komentarzu, jakie gry byście chcieli zobaczyć, oprócz Fortnite'a, bo Fortnite'a nie lubię. No, ale generalnie na przykład Clash Royale mogę nagrywać, bo kiedyś grałem w Clash Royale, ale no teraz już po prostu nie gram, bo za dużo czasu mi Brawl Stars zajmowało. Co jeszcze mogę nagrywać? Mogę nagrywać jakieś symulatory skrzynek, symulatory otwierania skrzynek w Brawl Stars. No jeszcze mogę jakieś gry nagrywać, gry na komputer, tylko to już więcej zamieszania, w sensie Minecraft, albo gram jeszcze w taką grę, tylko wielu z Was jej nie będzie znało. Jak znacie, no to piszcie w komentarzu, mogę ją też jak najbardziej nagrywać, ale jest to dosyć stara gra, mianowicie Diablo 2. Jeśli znacie, no to piszcie, że chcecie, a się zastanowię, żeby zrobić taki odcinek. No i co? Ja już się z wami żegnam. W następnym odcinku, następny odcinek będzie z Brawl Stars. Trzymajcie się, zostawcie lajka, suba. Dzięki za 13 subskrypcji, tak w ogóle. No i co? Na razie.